Witam was bardzo serdecznie, ja jestem GreenGrove, a tutaj jest moi, moje osiemnaście itemów, które zdobyłem przez noc, e, powiedzmy farmiąc na, selwe, na serwerze Trade Minecraft w Team Fortress dwa. Niektórzy mówią, że łe, dwa itemy. Ja to zostawiłem tak koło dwudziestej trzeciej i teraz jest godzina dziewiąta rano i to sprawdziłem. I teraz zobaczcie, dostałem dupalacz, bandytę z buszu, skrzynkę manko, e, sa, nie, sashimono stracenia, Jezu. Kryty okola, prawie Zatoichi, wyszczerbiec, skrzynka manko, e, Shahiniszach, e, no nieważne, <laughs> sąd na batyku, wyżnaczka krów pięć tysięcy, skrzynka manko, rezerwista, e, naostrzony fragment wulkanu, tabliczka, Lady Czeko, e, kanonierki i pierwowzór. To jest bardzo fajna rzecz. Zostawiłem na noc, no i dostałem coś bardzo fajnego. Także nie wiem, no naprawdę, bardzo się opłaca na ten serwer wchodzić, moim zdaniem, bo są ciekawe itemy do zdobycia. I dużo, więc no... Okej, to będzie taki krótki materiał, chciałem się tylko pochwalić, co zdobyłem, żeby nie było jakichś niedomówień, że łe, bo nie dostałem itemu, bo coś tam, coś tam, coś tam. Dobra, no nieważne. Pozdrawiam was, cześć.